Aby aktywować integrację z Empik Place, złóż zamówienie, przechodząc do zakładki Integracje. Kliknij Dodaj integrację, wybierz Empik Place i kliknij Dodaj. Zapoznaj się z dostępną treścią, a następnie kliknij Zamów. Uzupełnij adres e-mail, na który otrzymasz informację o realizacji zamówienia, zaznacz zgodę i kliknij Złóż zamówienie. Gotowe. W ciągu 15 minut integracja zostanie aktywowana, a Ty otrzymasz potwierdzenie drogą mailową. Po zrealizowaniu zamówienia czas na podłączenie konta. W zakładce Integracje wyszukaj Empik Place i kliknij Konfiguruj. Uzupełnij klucz API, aby połączyć swoje konto z e-sklepem. Jeśli posiadasz konto testowe Empik Place, zaznacz opcję tryb testowy. Masz oferty na swoim koncie Empik Place? Skorzystaj z automatycznego wiązania ofert z towarami w e-sklepie. Aby Twoje konto zostało podłączone, kliknij Dodaj integrację. Gratulacje! Empik Place w Twoim e-sklepie został włączony. Możesz teraz przejść do szczegółów konta lub dodać kolejną integrację. Z poziomu panelu administracyjnego przejdź do zakładki Marketplace, a następnie Empik Place. Przed Tobą pojawi się lista ofert, jakie posiadasz na swoim koncie w Empik Place. Aby wystawić ofertę, wciśnij Dodaj ofertę w prawym górnym rogu i wybierz towary, które chcesz udostępnić w Empik Place i przejdź do kolejnego kroku. Klikając w ikonę ołówka zobaczysz pełny formularz do przygotowania oferty, gdzie uzupełnisz wybrane przez siebie dane. Po zapisaniu zmian możesz zlecić wystawienie przygotowanych ofert. Pamiętaj, że oferty wyróżnione kolorem pomarańczowym nie będą przetwarzane, ponieważ nie są powiązane z Twoimi ofertami w e-sklepie. Aby to zrobić, zaznacz je i kliknij Powiąż. W otwartym oknie wybierz towar z e-sklepu i powiąż go z wybraną ofertą.